Ogólnie. Mnie to przeraża zawsze, ile taka mała kanapeczka, którą najadasz się na chwilę raczej, no bo papierowe jedzenie trochę. Ja tak przynajmniej mam z makiem, że ciężko się najeść. No co, no mamy tu wiadomo, długo sezonowaną wołowinę rasy Limousin, ale trzeba docenić za boczek, bo jest taki dosyć chrupiący i w maku się nie zdarza glut, jak w Granderze. Nie zdarza się to mi nigdy.
Nie.
Jak jest boczek, to jest spoko zrobiony. I za to szacun. I żurawinki tak maźnięte, niechlujnie.
Malutko w ogóle. Pewnie nie będzie jej prawie czuć.
Ogólnie jestem głodny. I szczerze, zjadłbym każdego, po prostu. Ale jak już muszę stworzyć ranking i powiedzieć, który lepszy, to dla mnie na razie chicken. Przeszkadza mi ta słodycz tu, bo ten sos majonezowy, on jest co prawda lekko kwaśny, ale ta żurawina jest słodka. Mamy tutaj bardzo dużo tłuszczu z tej bułki bekonowej, z bekonu, też tego sera. Dla mnie to jest mdłe. Ja wiem, że ta słodycz z żurawiny ma za zadanie przełamać tutaj coś, ale dla mnie to jest mdłe. Ja chyba już wiem, że to będzie najgorszy drwal, ale zobaczymy. Na razie po gryzku, na spokojnie. Klasycznie, o. Tego to dawno nie jadłem. O Jezus, tu jeszcze jest ta cebula prażona. Tu jeszcze fatu więcej.
Cebula prażona. No.
Jeszcze dodatkowo zatłuszcza tylko.